Dzisiaj będę mówić o Belle Époque. Nie mam na myśli jednak serialu telewizyjnego, ale zupełnie inną rzeczywistość, rzeczywistość kulturową, bo Belle Époque, czyli piękna epoka, to ostatnie lata, ostatnie dziesięciolecia dziewiętnastego wieku. To, co się pięknie zaczyna, równie pięknie może się kończyć, ale czy wiek zwany Belle Époque pięknie się kończył? Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat zgłębiam z moimi uczniami zagadnienia literatury, kultury i języka. Jestem również egzaminatorem Państwowej Komisji Egzaminacyjnej. Znam egzamin maturalny z dwóch stron barykady. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu oraz znam zasady, które panują w komisji egzaminacyjnej. Wiem w takim razie, jak zrealizować maturę na najwyższym poziomie. Jeżeli przygotowujesz się do matury, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. W każdy poniedziałek i czwartek pojawia się tutaj nowy materiał po to, żeby Twoja matura mogła być na maksa. W latach siedemdziesiątych we Francji rozpoczyna się okres, który nazywamy modernizmem. Jest to też czas, który nazywany jest piękną epoką, Belle Époque, dlatego że ludzie obserwują rozwój cywilizacyjny. Wiele rzeczy się dzieje, wiele rzeczy się zmienia, świat zaczyna być inny. Można powiedzieć, że staje otworem przed człowiekiem. Tyle się przecież dokonało już do tej pory, a tempo rozwoju cywilizacyjnego ostatnich dziesięcioleci dziewiętnastego wieku naprawdę może zachwycać. Mamy osiągnięcia naukowe, technologiczne, rozwija się nawet psychologia i nowoczesna filozofia. Zatem człowiek naprawdę może czuć się dumny z tego, co ma. Piękna epoka ma wskazywać, że człowiek osiągnął jakiś szczyt, że to, co jest rozwojem, dochodzi do sufitu. Pytanie, czy rzeczywiście dochodzi do sufitu. Pytanie, co się dzieje w tym momencie z ludźmi, którzy obserwują, że świat możliwe, że nie jest w stanie się dalej rozwinąć. Jaki to jest moment? Jest to moment dochodzenia do końca wieku dziewiętnastego. Za każdym razem zakończenie jakiegoś czasu, zwłaszcza takiego czasu związanego z wiekiem, powodowało głęboką refleksję u wielu osób. Tak samo wygląda to w sytuacji, kiedy spoglądamy na Belle Époque. Ludzie zaczynają się zastanawiać, czy rok tysiąc dziewięćsetny nie będzie przypadkiem ostatnim. Czy przejście z wieku dziewiętnastego do dwudziestego w ogóle nastąpi. Patrzą na tę rzeczywistość jak na zapowiadaną i oczekiwaną katastrofę. Więc starają się korzystać z życia, starają się doświadczać tego wszystkiego, co jest dorobkiem człowieka.
Albo popadają w melancholię, popadają w zwątpienie, nie wiedzą, czego tak naprawdę szukać. Zjawiskiem, które wtedy się rozwija dosyć intensywnie, jest dekadentyzm. Co on oznacza? Oznacza on pewną postawę. Postawę związaną właśnie z sytuacją człowieka, który nie widzi sensu dla swojego życia. Moglibyśmy powiedzieć, że dekadentyzm to zwątpienie, rezygnacja, pesymizm. To postawa braku chęci do czynienia czegoś dalej. I ten element jest zasadniczym elementem, który obserwujemy na przykład w literaturze końca wieku dziewiętnastego. Człowiek wtedy porzuca te wszystkie wartości, które do tej pory wyznaczały jego kierunek. Zaczyna się zastanawiać, czy to ma sens. Zaczyna szukać nowych rzeczy, zaczyna szukać nowych natchnień, zaczyna patrzeć w nowe rejony kulturowe. Jeżeli przyjrzymy się temu, co dzieje się w kulturze końca wieku dziewiętnastego, moglibyśmy wyraźnie zaobserwować, że dorobek europejski schodzi na drugi plan. Dla człowieka przestaje on być tak atrakcyjny. Rozpoczyna się okres poszukiwań, okres fascynacji czymś nowym, jakby to coś nowego miało dawać rzeczywiście życie. Na przykład pojawia się fascynacja filozofią Wschodu, tego dalekiego Wschodu. W jaki sposób widać to w tekstach? W jaki sposób literatura sygnalizuje nam, że właśnie do takiego momentu dochodzi człowiek końca wieku dziewiętnastego? Dobrym przykładem na poszukiwania odpowiedzi na koniec wieku dziewiętnastego jest tekst Kazimierza Przerwy-Tetmajera. Nosi on tytuł właśnie Koniec wieku dziewiętnastego. Sygnalizuje wyraźnie ten moment zamknięcia jakiegoś czasu i treść tego tekstu bezpośrednio dotyczy pytania o sens istnienia. I to nawet nie jednego pytania. Gdy spojrzymy na utwór, to pierwszą rzeczą, która rzuca nam się w oczy, jest to, że zbudowany jest z wielości pytań. Pytań, które zazwyczaj są skomponowane jako jeden wyraz. Wyraz, który ma odpowiadać na jakieś pytanie zasadnicze, które możliwe, że powinno się pojawić zaraz na początku tekstu, ale go nie ma. Więc pytaniami odpowiada podmiot liryczny na coś, co jest pytaniem zasadniczym. Warto dojść do końca tekstu, aby odkryć, czego tak naprawdę poszukuje podmiot liryczny. Zacznijmy jednak od początku. Podmiot liryczny zadaje bardzo konkretne pytania i automatycznie odpowiada sobie, ewentualnie odpowiada odbiorcy. O odbiorcy też tekst mówi zdecydowanie później, a nie na samym początku. Czego dotyczą te pytania? Pytania w tekście Tetmajera charakteryzują możliwości wyboru człowieka końca wieku dziewiętnastego. Podmiot liryczny dopytuje się, czy przypadkiem przekleństwo, ironia, wzgarda, rozpacz, walka, rezygnacja, przyszłość, użycie nie jest czymś, co mogłoby pomóc człowiekowi końca wieku dziewiętnastego.
Wszystkie te elementy, o które dopytuje się podmiot liryczny, są automatycznie, tak byśmy to mogli określić, odrzucane. Wszystkie możliwości są zanegowane, ponieważ na przykład przekleństwo nie może być dobrym sposobem dla człowieka końca wieku dziewiętnastego, ponieważ przekleństwo jest w użyciu człowieka dzikiego, jak podaje podmiot liryczny. Tak samo ironia nie jest najlepsza z racji tego, że życie jest wystarczająco ironiczne, więc jak mamy odpowiadać ironią na ironię? Podobnie wzgarda, którą opisuje podmiot liryczny jako idealną dla głupca, a przecież człowiek końca wieku dziewiętnastego nie jest głupcem. Tyle osiągnął, taką pozycję ma, jest tak rozwinięty, nie może siebie traktować w taki sposób. Zatem każda z możliwości, która tutaj jest wymieniana przez podmiot liryczny, automatycznie jest odrzucana. Bez względu na to, czy dotyczy postawy, czy dotyczy elementów związanych z wiarą, z przekonaniami. Za każdym razem podmiot liryczny mówi, że to nie jest dla ciebie, odbiorco. Tym odbiorcą jest człowiek końca wieku dziewiętnastego. To wyraźnie jest zapisane na końcu tekstu, bo podmiot liryczny pyta się, co jest dla ciebie, człowiecze z końca wieku, ważne. W jakim aspekcie mają być ważne te rzeczy, o które on się dopytuje. Na koniec tekstu Tetmajera pojawia się zasadniczy problem. Ten problem, który warto umieścić sobie zaraz na początku. Więc moglibyśmy powtórzyć na początku pytanie, które tak naprawdę dostajemy dopiero na zakończenie. Podmiot liryczny pyta, cóż więc jest, co zostało nam, co wszystko wiemy, dla których żadna z dawnych wiar już nie wystarcza. Jakaż jest przeciw włóczni złego twoja tarcza, człowiecze z końca wieku? Podmiot liryczny dopytuje się o rzeczy, które mogą zostać jako wartość. Mogłyby zostać jako wartość. Wartość w życiu człowieka, który właśnie przeżywa tą najwspanialszą z epok. Ale człowiek końca wieku nie potrafi znaleźć miejsca dla siebie. Nie potrafi znaleźć rozwiązania na swoje bolączki. Nie potrafi uleczyć choroby, która go dotyka. Dekadentyzm był również związany z obserwacją, którą można by nazwać chorobową. To właśnie stan apatii, stan zniechęcenia był wskazywany jako bardzo charakterystyczny dla takiej postawy. Więc jeżeli mówimy o dekadentach, jeżeli mówimy o ludziach końca wieku dziewiętnastego, to mówimy o ludziach schyłkowych, o ludziach, którzy idą w zasadzie na zatracenie. Bo jeżeli spojrzymy sobie na źródłosłów słowa dekadentyzm, to znajdziemy informację o chyleniu się ku upadkowi. Zatem człowiek dekadent to ten, który chyli się ku upadkowi, bo nic go nie powstrzymuje, nic nie jest w stanie dać mu wsparcia. Wsparcia przed czym? Kazimierz Przerwa-Tetmajer w swoim tekście próbuje dopytywać się o to, jaka wartość jest podstawową wartością dla życia człowieka końca wieku dziewiętnastego. Co jest elementem jego życia, które mogłoby być przeciwstawiane światu? Bo pytanie, które tu się pojawia, jest pytaniem zadawanym od wieków. Już u Mikołaja Sępa-Szarzyńskiego w baroku widzimy przecież walkę człowieka ze światem, z szatanem, światem i ciałem. Więc te elementy są przeciwko nam, przeciwko człowiekowi jako takiemu. Człowiekowi, który jest rozrywany pomiędzy tym, co jest cielesne, a tym, co jest duchowe. I Tetmajer również to zauważa w swoim tekście. Podmiot liryczny, pytając się o użycie, czyli o korzystanie z życia, wyraźnie sygnalizuje, że możemy się zatracić w tym, a i tak będzie nam mało, z racji tego, że dusza potrzebuje czegoś więcej. Zatem w jakim miejscu człowiek końca wieku dziewiętnastego, który ze względu na swoją ogromną wiedzę jednocześnie wszystko stara się zanegować, może znaleźć oparcie? Co może powodować, że nie będzie dotykany przez zło, które sączy do głowy informację: twoje życie jest absurdalne, twoje życie jest nieistotne. Tekst zadaje bardzo konkretne pytanie. Co masz tak naprawdę na sam koniec? Jaki element jest najistotniejszym elementem, który trzyma cię przy życiu? Odpowiedzią człowieka końca wieku jest to, co podmiot liryczny zapisuje jako ostatnie słowa tekstu. Słowa, które już nie są ani pytaniem, ani rozwinięciem tego pytania, tylko obserwacją. Obserwacją adresata. Podmiot liryczny, zwracając się ze swoimi pytaniami do człowieka końca wieku dziewiętnastego, jest w stanie zaobserwować tylko i wyłącznie jedną sytuację. Ten człowiek jest bezbronny. I co robi? Cytując tekst, głowę zwiesił niemy. Więc wartości, które zbudowały egzystencję człowieka do momentu, kiedy teraz się jej przypatrujemy, pięknej epoce, nagle zostały podrzucane. To wszystko, co człowiek zdobył, jest gotów roztrwonić, oddać, porzucić, dlatego że da sobie wmówić, że ten koniec następuje i że nic nie ma. Nie ma w świecie i nie ma w jego życiu. Egzystencja w tym momencie jest zupełnie paradoksalna. Po co w takim razie żyć? Po co w takim razie zmagać się ze światem? Jaka jest tarcza, która ochroni mnie przed tym, żebym nie doznawał kolejnych razów przy okazji mojego życia? Ponieważ tak daleko zaszedłem jako człowiek, jednocześnie chcę wszystko zanegować. Zanegować wartości naukowe, zanegować wartości duchowe, zanegować wszelkiego rodzaju postawy. I co mam? Jakim człowiekiem zostaję? Pytanie Tetmajera nie dotyczy tylko i wyłącznie tego momentu, który jest nazwany w tekście, końca wieku dziewiętnastego. Pytanie o to, jaka jest twoja tarcza przeciwko włóczni złego, jest pytaniem zadawanym stale i wciąż. Może warto sobie zadać to pytanie wtedy, kiedy stoimy u progu tego, co się kończy i tego, co się zaczyna. Rok dwa tysiące dwudziesty właśnie dobiega końca. W zasadzie możemy odliczać już godziny do momentu, kiedy powiemy mu żegnaj. Był to rok niezwykły, trudny, można powiedzieć niepowtarzalny. Rok, który chyba wielu z nas chętnie pożegna, ale jest nowe. Jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a to rok, który może się stać rokiem twojego sukcesu. To rok wyzwań i rok osiągnięć. Jeżeli myślisz o osiągnięciach na swojej maturze, pamiętaj, ten kanał jest dla ciebie. W każdy poniedziałek i czwartek będziemy czekać na ciebie z nowym materiałem. To co? Widzimy się?